Dla aktywnych widzów do wygrania 6 sztuk AK-47 Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy próbować sobie robić koskę z najtańszej skrzyneczki, z najlepszej kategorii na całej stronie. No ta kategoria nasza, tylko jedna strata w odcinku dedykowanym ostatnim super się pokazała, w pierwszym odcinku również super. No uwielbiam te skrzyneczki. Skrzyneczka One Moment, testowana przez nas 2-3 razy myślę, ale ostatnio nie za bardzo, nie za bardzo. Dlatego dziś przyszedł czas, żeby właśnie wjechać po tę skrzyneczkę i spróbować utrafić jak najwięcej fajnych skinów i zdobyć właśnie z tego koskę. Więc zaczynamy, otwieramy sobie po 5 skrzyneczek, zostawiamy wszystkie skiny oprócz gloczków, więc dziękuję bardzo, dwa gloczki wpadają na sam start, no i sprawdzimy, co tutaj ciekawego uda nam się utrafić i jaki będzie najlepszy skin, jaki nam dziś wypadnie. Jestem mega ciekawy, czy trafimy coś, wiecie, z tych najlepszych tych dostępnych skinów, dostępnych w samej tej skrzyneczce. Oj, dużo gloków, dużo, dużo gloków niestety przy tym otwarciu. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie. Jeśli klikniecie sobie doładuj, wpiszecie kod WOWKETY, tym sposobem zyskacie 5% więcej przy doładowaniu i skrzyneczkę Milspec na starcik. Więc tak to działa. My lecimy sobie dalej ze skrzyneczkami One Moment. No i są jakieś skiny. Są jakieś skiny, 3 gloki. No takie se otwarcie można powiedzieć. Idziemy dalej szukać najlepszych skinów. Gdzie jesteście najlepsze skiny? Nie gloczki, nie gloczki. Za dużo was tutaj jest. Za dużo. No kurde, najlepsza kategoria, więc musi się też najtańsza skrzyneczka też jakoś dobrze pokazać z jakiejś dobrej strony, na przykład z Hantikosem, który przeleciał. Kurczę, to by było piękne. To by było piękne, żebyśmy Hantikoska sobie zdobyli przy skrzyneczce za 4 złote. Ale trafiamy 4, aż 4 gloki. Kurde, wysypuję, wysypuję niestety gloki. Jest bardzo... Kurde, ja tutaj nie widzę, co leci, zaraz wam pokażę. Nie wleci Hantiko. Nie wleci Hantiko. Niestety nie wleci Hantiko. Jest 61%, 61,5% szans na to, że właśnie wypadnie tutaj gloczek, ale za dużo, no za dużo. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, żeby to tylko się rozkręciło. Te ostatnie skrzyneczki, żeby były najlepszymi, byłoby jeszcze dobrze. Ale...
Trafiamy, słuchajcie, 5 gloków. 5 gloków w jednym otwarciu. Maksymalnie ile się da. Hatiko! Wbij do mnie, cię bardzo proszę. Ja cię tak bardzo proszę, żeby tutaj Hantikosek kochany wleciał. No i podniósł ten odcinek w górę. Tak naprawdę bardzo mocno. Naprawdę bardzo mocno. Nie mógłby wznieść ten odcinek, ale nie chcę. Nie chcę, zobaczcie. One moment, bo nie będę cię lubić. No i jeden dobry skin. Kurde, będą jeszcze dwie skrzynie. Otwieramy jeszcze dwie. Może w ostatnich. Może w ostatnich coś... No tak. No tak. Proszę bardzo, trafiliśmy sobie gloczki. Jeszcze jedna skrzyneczka. No i będziemy wiedzieć, na czym stoimy. Ja już wiem, że jakoś mega super dobrze nie będzie, ale też podejrzewam, że to nie będzie taka sytuacja, z której nie damy rady wyjść właśnie i sięgnąć po koskę, bo wydaje mi się, że jeszcze nie powinno być aż tak źle, więc sprzedajemy sobie 141 zł. Tyle mamy, więc sytuacja tragiczna na pewno nie jest, bo ostatnio ile mieliśmy? 120 i udało się. Nawet mniej było. Ginoldzik testowy. A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na CSGO Skinsie i liczbę od 1 do 5. Leci sobie, dawaj Ginold z Bowiem by kurde wjechał na pełnej i to odcinek byłby udany i by było super. By było super, ale nie chciał. Nie chciał, mówi, nie tym razem, przyjdź do mnie później, w innym odcinku koskę rzucę. No to zobaczymy, zobaczymy Ginold. Czy rzucisz? The same to tak średnio. Olina może klikniemy sobie jednego. Nie jakiegoś wysokobudżetowego, ale już takiego troszeczkę lepszego. Więc dobra. I jakie to... O, dużo stanów, dużo, dużo stanów i ten by nas na Factory New najbardziej by nas interesował. No ale taki w ogóle taki uspik. No i przeleci. Niestety, ale przeleci. 10% takiego uspika było. Niestety nam nie wypadł. Co tam chłopaki proponujecie na bitewkach? Macie dla mnie jakąś fajną propozycję? 51 zł, 14 skrzynek, dosyć tanich. Witam, witam, witam bardzo serdecznie. Spróbuję, jak najbardziej spróbuję coś tam tutaj powojować razem z tobą. Ej, w ogóle to jest one moment, no nie? Czyli skrzyneczka nasza odcinkowa, która nie pomogła zbyt wiele, więc może troszeczkę na bitwie chociaż nam pomoże, bo przeciwnik aktualnie niestety prowadzi. No na bitwie. I need a dollar, to trafiło się coś ostatnio. Trafiło się coś ostatnio, ale zazwyczaj to nie idzie mi przy tej skrzyni w ogóle. No tym razem nic. I tym razem chyba też nic.
Nic. Nic. Farmity, czyli skrzyneczki. No, o, czekajcie, czekajcie. Na farmit jest chyba bardzo, bardzo... Kurde, teraz nie pamiętam ceny farmita samego i nie mam chyba jak zbytnio sprawdzić aktualnie. No ale na pewno nie prowadzę w tej bitwie, to akurat jest pewne. Ja tutaj nie prowadzę, ale Cyrexy będą, myślę, mogą być... Oj, znowu maskina. Cyrexy mogą być dosyć mocno decydujące. Jest to 50% na Cyrexa, więc jest naprawdę duża szansa, że taki Cyrex wypadnie, jeśli ani razu nie wypadnie mi. No i niestety przeciw, kurczę, jak on mnie jedzie, masakrycznie, masakrycznie dostajemy w pierdziel. Nie podoba mi się to bardzo mocno. 50 na Cyrexa, żadnego Cyrexa nie zdobyłem. Totalnie nie. O, zapomniałem wam zmniejszyć tutaj ten stronkę, żebyście widzieli balansik. Zaraz to ogarniemy. No i bonusowy skin. Może ten bonus chociaż konkretny by nam poleciał. Poczekajmy na bonusowego skina. Czy będzie coś fajniejszego? Jest Guile. No coś tam zawsze jest. Coś tam zawsze jest. Zamykamy to sobie. Zmniejszyłem teraz, żebyście wszystko widzieli. Mamy 59 zł aktualnie. Są propozycje bitwy. Tutaj jest 20 zł, 4. Czy ja kliknąłem dobro? Dobro, 4 skrzyneczki, 20 zł, 1 na 1, więc szanse na zwycięstwo są bardzo duże, ale też przydałoby się trafić fajnego skina. No i trafiamy dwa takie same, pewnie słabe skiny. No właśnie. Skrzyneczka Azur. Co będzie w skrzyneczce Azur? Mój skin będzie lepszy. Oj, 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 coś tam trafiliśmy, coś tam trafiliśmy. Zobaczymy jak przy morku. Oj, Nigielek chyba lepszy, lepszy. Będzie chyba raczej zwycięstwo. No ale bitwa, czy będzie spoko? No i będzie zwycięstwo. Tak, to będzie zwycięstwo. Trafiliśmy zdecydowanie lepsze skiny od przeciwnika, ale przez to, że przeciwnik trafił tak słabe skiny, no to niestety nic nam nie wniósł. No tak, tak, tak też po prostu bywa. 8 skinków tutaj wpadło, czyli tutaj to 6, 7 i 8. W sumie tutaj są te bonusowe, więc bonusowe też sprzedajmy. Może ja pokombinuję z jakąś bitwą, wiecie? Może ja pokombinuję z jakąś bitwą. Może coś mądrzejszego wymyśli niż mój przeciwnik. Muszę sprawdzić pewną rzecz. Szymonek to jest tylko jedna strata, czy nie? Coś mi się kojarzyło, że któraś ze skrzyneczek tutaj... Tak jest. Nie, to jest... Dobra, Szymonek to jest skrzyneczka 10% na fajnego skina. Więc w tym budżecie jak najbardziej podoba mi się skrzyneczka Szymonka. Dajmy sobie 10, nawet może więcej. Nawet może więcej. Pójdźmy maksem w Szymonka w 4 osoby. Zobaczymy, jakie najlepsze skiny wyrzuci. Jest to dosyć ciężka skrzynia, no bo tu jest 10% na trafienie czegoś, ale jeśli trafimy, no to to jest bardzo fajne. No i na 14 skrzynek jak najbardziej coś powinno się pojawić. Tylko zaraz zobaczymy. Okej, najmniej warty skin w tych 10% to jest wart 10-20. Najlepszy jest wart 769 chyba, tak? Tak. 769 i to jest Gloczek.
Wcześniej troszeczkę jest koska. Dobra, wypełniamy tą bitwę, wypełniamy, sprawdzamy, czy tutaj coś ciekawego tym razem zdobędziemy. Mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że tak. Klikniemy, klikamy i lecimy. Bitwa taka średnio dosyć długa. Nie no, w sumie 6 skrzyneczek brakuje do maksymalnej, więc dosyć długa bitwa. Pierwszy skinek, niestety, o jest niestety u przeciwnika już Baskill M4A4, czyli dosyć fajny skin, ale są dużo lepsze. Są dużo lepsze, ale są też gorsze w tej skrzyni. Zobaczymy, jakiego my trafimy, bo przy 14 skrzyneczkach przynajmniej jeden jakiś skinek powinien nam siąść. Jest ta wupa tutaj, no i nadal Jerry prowadzi. Nadal Jerry prowadzi. My ciągle czekamy na pierwszego skina dla mnie. Na razie ni widu, ni słychu, było 6 skrzyneczek aktualnie otwarte. Fajne skiny przelatują, ale nie wylatują. No i czekamy, czekamy do końca. Decydująca bitwa, decydująca bitwa. Jeśli Szymonek się zlituje, no to to na pewno nie będzie ostatnia bitwa, jeśli Szymonek by się nad nami zlitował. A może by się zlitował w ten sposób, że rzucił koskę, więc byłby zwycięski odcinek od razu. Oj, Jerry robi sobie dosyć sporą przewagę. Nie dość, że skin warty 10 zł, to jeszcze na początku miał, no właśnie, 46, czyli coś powyżej 46 byśmy potrzebowali, przy czym on by nic nie mógł trafić. No, szanse są cały czas, ale zobaczcie, że tyle skrzyneczek i ja nadal nic nie trafiłem. No jest 10% na skina, więc naprawdę mam sporo nieszczęścia. Sporo nieszczęścia, że tutaj nic nie trafiam. No i ostatnia szansa przed nami. Ostatnia szansa, no i nie trafiłem totalnie nic. Henry też również nic nie trafił, więc bardzo, ale to bardzo nieszczęśliwa bitwa, no bo jednak skiny tutaj powinny się pojawić. No ale farta niestety nie było. No i nie wyszło, niestety nie wyszło, widzowie. Będziemy się starać w kolejnym odcinku coś pokombinować. Pamiętajcie, że na G4Skinsie ciągle trwa event. Klejnoty dostajecie za doładowania, otwierania skrzyneczek eventowych. Za klejnoty macie skrzynki, tutaj macie Destiny Case'a, czyli taką jakby skrzyneczkę za klejnoty, no i ranking, gdzie można wpłacić sobie klejnoty i zdobyć sobie jakiegoś skina. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.